Witam, Bogdan Wasztyl na kanale Stowarzyszenia Auschwitz Memento w podcaście Opowiedz im o Auschwitz. Dzisiaj opowieść pięćdziesiąta trzecia pod tytułem Psychopatyczny konus. Jej bohaterem jest Hans Aumeier, kierownik niemieckiego obozu koncentracyjnego K L Auschwitz, który, choć służył w obozie jedynie przez półtora roku, wpisał się na listę największych zbrodniarzy. Zanim zaczniemy, tradycyjny apel do Was. Pomóżcie nam poszerzać zasięgi, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, opowiadajcie znajomym, że jest takie miejsce w sieci, gdzie można usłyszeć prawdziwe ludzkie historie. Pamiętajcie także, że możecie nas wesprzeć poprzez serwis Patronite, dołączając do grona zacnego grona naszych patronów lub poprzez kliknięcie przycisku wesprzyj na YouTubie. Hans Aumeier z powodu swego niskiego wzrostu mierzył nieco ponad sto sześćdziesiąt centymetrów i nieprzyjemnego, piskliwego głosu przez więźniów nazywany był łokietkiem, bumbo, patefonem lub kucykiem. Te prześmiewcze przydomki nie oznaczały, że więźniowie Aumeiera lekceważyli. W Auschwitz nikt nie lekceważył żądnego władzy i krwi kierownika obozu. Bali się go nawet esesmani, a wielu więźniów ogarniał paraliżujący strach, gdy groźny konus pojawiał się w pobliżu. Podlegająca Heinrichowi Himmlerowi S S była elitarną formacją. Rekrutowano do niej najbardziej sprawdzonych i dysponujących odpowiednimi warunkami fizycznymi mężczyzn. W oczywisty sposób Hans Aumeier tych warunków nie spełniał. Jak to się więc stało, że robił błyskotliwą karierę w tej zbrodniczej formacji? Być może dzięki układom, znajomościom, nadgorliwości i bezwzględnemu okrucieństwu. Urodził się dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset szóstego roku w bawarskim Ambergu. Do nauki nie miał smykałki, więc po ukończeniu czterech klas szkoły powszechnej i trzech klas gimnazjum zatrudnił się jako urzędnik albo, jak chcą inne źródła, jako robotnik w fabryce zbrojeniowej. Ponieważ w czasach młodości Aumeiera Bawaria była kolebką niemieckich narodowych socjalistów, I jemu te obłąkańcze idee stały się bliskie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, pierwszym roku światowego kryzysu ekonomicznego, który w Niemczech spowodował gigantyczne bezrobocie, dwudziestoczteroletni Aumeier zapisuje się do nazistowskiej partii i otrzymuje legitymację o numerze sto sześćdziesiąt cztery siedemset pięćdziesiąt pięć. W niecały rok później, w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, jako jeden z pierwszych wstąpił do S S i otrzymał legitymację o numerze dwa tysiące siedemset. Te dwie legitymacje o niskich numerach staną się jego przepustką do kariery. Jak twierdzi Aleksander Lasik, wybitny znawca S S i niemieckich obozów koncentracyjnych, zarówno w N S D A P, jak i w S S bardzo istotny był niski numer legitymacji. Kiedy N S D A P stawała się partią masową, w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku liczyła już ponad dwa i pół miliona członków, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku ponad osiem i pół miliona, wartości nabierały legitymacje z niskimi numerami, do dwustu tysięcy, a ich posiadacze byli traktowani jako najlepsi, zaprawieni w boju weterani, przed którymi otwierały się drzwi kariery. Podobną przepustką do lepszego życia i lepszych stanowisk dawała legitymacja S S do numeru pięć tysięcy. Aumeier nie dość, że był posiadaczem dwóch cennych legitymacji, to jeszcze szybko zdobył etat w centrali partii w Monachium. To tam spotkał Heinricha Himmlera, szefa S S, a niektóre źródła podają, że był nawet jego kierowcą. Pod rządami Himmlera S S, stworzona jako przyboczna gwardia Hitlera, rozrosła się do tego stopnia, że stała się państwem w państwie. Odpowiedzialna była głównie za policję i służby bezpieczeństwa, a jej funkcjonariusze zostali właściwie wyjęci spod prawa i ponosili odpowiedzialność jedynie przed wymiarem sprawiedliwości S S. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku powstaje w Niemczech pierwszy państwowy obóz koncentracyjny w Dachau, gdzie wykuwają się, nabierają doświadczenia i uczą się terroru późniejsze zbrodnicze kadry S S. Aumeier trafia tam jako jeden z pierwszych funkcjonariuszy w randze starszego sierżanta i zostaje instruktorem szkoleniowym pododdziału wartowniczego. Już po roku awansuje na podporucznika. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku zostaje przeniesiony jako dowódca pododdziału wartowniczego do kolejnych obozów koncentracyjnych: K L Esterwegen, K L Lichtenberg, K L Buchenwald. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku zostaje kierownikiem obozu K L Flossenbürg.
To jest realny awans i prawdziwy skok w karierze. I prawdziwa, niemal absolutna władza nad więźniami, która może zawrócić w głowie człowiekowi, który na władzę odporny nie jest, a już zupełnie przewrócić w głowie konusowi o skrzekliwym głosie, który jest żądny władzy. W systemie państwowych niemieckich obozów koncentracyjnych za całokształt spraw obozowych odpowiedzialny był komendant, któremu podporządkowani byli wszyscy esesmani tworzący załogę. Jego pierwszym zastępcą był zawsze Lagerführer, kierownik obozu. Kierownikowi obozu byli podporządkowani wszyscy więźniowie. Stanowił on ogniwo pośrednie między komendantem a obozem. W praktyce to on mógł posiadać w obozie władzę niemal absolutną, jeśli tylko chciał taką mieć. Niewinny regulaminowy zapis, że kierownik obozu odpowiedzialny jest za dyscyplinę i porządek w obozie, dawał funkcjonariuszowi niemal nieograniczoną władzę nad ludzkim życiem, bo to on był odpowiedzialny za sterowanie terrorem. Aleksander Lasik w jednej ze swoich publikacji podkreśla: w praktyce Lagerführer osobiście określał sobie zakres władzy dyscyplinarnej wobec więźniów, uzurpując sobie często prawo do skazywania ich na karę śmierci, chociaż tak jak i każdy esesman z obozowej załogi, podpisywał zobowiązanie o niestosowaniu wobec więźniów bicia, zawłaszczania ich własności i niedecydowania o ich życiu. Efekt kumulowanej przez Lagerführera władzy powodował to, że stawał się on najbardziej prominentną postacią wobec więźniów w obozie. W czasie czteroletniej służby na stanowisku kierownika obozu i zastępcy komendanta w K L Flossenburg Aumeier uczy się w praktyce, jak daleko może się posunąć w poszerzaniu zakresu swojej władzy i daje upust okrucieństwu. Warunki bytowe w obozie są skrajnie trudne i prymitywne. Więźniów wykańcza bestialstwo nadzorców, długie karne apele dziesiątkujące szeregi, rozbudowany system kar ordynowanych bezwzględnie przez kierownika obozu. Wielu z nich woli popełnić samobójstwo niż żyć w tych warunkach. W K L Flossenburg Aumeier awansuje do stopnia kapitana S S i pojmuje jeszcze jedno. Pozycja kierownika obozu uzależniona jest także od wielkości obozu i ilości podlegających mu więźniów. Im ich więcej, tym lepiej. Tym większa władza, znaczenie, wpływy, możliwości.
Pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Aumeier zostaje kierownikiem obozu i zastępcą komendanta Auschwitz. Nominację tę przyjmuje z wielką radością. Na drodze kariery w zbrodniczym systemie niemieckich obozów koncentracyjnych nie mogło spotkać go większe wyróżnienie. Żaden inny z obozów nie może równać się z Auschwitz, gdzie w tym czasie tylko w obozie macierzystym stłoczonych jest trzydzieści tysięcy więźniów. Do tego rozbudowuje się Birkenau, gdzie docelowo ma być sto tysięcy więźniów oraz kolejny obóz Auschwitz trzy w Monowicach. Żadne inne stanowisko nie da Aumeierowi tak wielkiej, niemal nieograniczonej władzy i takich możliwości. On to znakomicie rozumie. Wie, jak z tej władzy korzystać, by zaspokoić chore żądze. I bardzo chce z niej korzystać. Do Auschwitz Aumeier trafia z opinią bezwzględnego sadysty i psychopatycznego mordercy. Szybko udowadnia, że w pełni na nią zasługuje. Rudolf Höss, komendant obozu Auschwitz, od samego początku współpracy nie przejawiał sympatii do Aumeiera. Uważał go za niedouczonego prostaka o ptasim muszczku. Opisywał go jako człowieka o wąskich poglądach, bez wielkiej przezorności i bez inicjatywy, który nie dorósł do realizacji wielkiej misji eksterminacyjnej trzeciej Rzeszy. Z tym ostatnim zarzutem trudno się zgodzić. W wykańczaniu więźniów uznawanych za wrogów trzeciej Rzeszy Niemieckiej Aumeier wykazywał się sporą aktywnością, wręcz nadgorliwością. Osobiście przeprowadzał lub nadzorował coraz liczniejsze egzekucje przez rozstrzelanie lub powieszenie, dokonywał selekcji na śmierć w komorach gazowych, polecał zabijać zastrzykami fenolu. Poprzez nieudolność w zarządzaniu doprowadził do tak złych warunków bytowych w obozie, że więźniowie masowo umierali z powodu wycieńczenia głodem i pracą ponad siły. Od nadzorców wymagał bezwzględności i brutalności. Za jego rządów w Auschwitz zaostrzono nadzór i kontrolę, a za najdrobniejsze przewinienia karano więźniów osadzeniem w areszcie obozowym. Reżim był o wiele ostrzejszy niż za czasów Karla Fritzscha. Rozpowszechniło się także w obozie donosicielstwo, bo Aumeier nie szczędził szpiclom drobnych nagród. W kalendarium wydarzeń w K L Auschwitz Danuta Czech pisze: Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi odznaczał się niezwykłym terrorem. Masowe egzekucje przeprowadzane w obozie macierzystym na więźniach polskich miały charakter odwetu na bezbronnych za walkę z okupantem toczoną poza drutami obozu koncentracyjnego przez organizacje konspiracyjne na terenie generalnego gubernatorstwa.
Funkcjonariusz obozowego Gestapo, Perry Braut, tak opisuje Aumeiera w swoich powojennych wspomnieniach. W pokoju służbowym bloku jedenastego oczekuje się na zjawienie Lagerführera Aumeiera. Po okresie oczekiwania podkreślającym jego ważność, mały Bawarczyk wkraca, wkracza potężnym krokiem do pokoju. Ostry, skrzekliwy głos zdradza pijanicę. Wzierające z oczu i rysów twarzy okrucieństwo zastępuje wizytówkę. Przechwala się tym, że jest osobistym przyjacielem Himmlera, wyróżnionym złotą odznaką partyjną. Oddajmy głos świadkom, więźniom obozu. Zdzisław Mikołajski późną jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku był świadkiem, jak Aumeier zatrzymał na terenie obozu macierzystego komando więźniarek wracające z pracy i bez powodu rzucił się z pięściami na kapo, forarbeiterkę i kilka innych więźniarek, po czym kazał całemu komandu zdjąć buty i boso iść do obozu, mimo że już padał śnieg. Powodem tego napadu złości Aumeiera był fakt, że komando o pół godziny wcześniej wróciło z pracy. Za czasów Aumeiera odbywały się niemal codziennie masowe egzekucje w grupach po czterdziestu do sześćdziesięciu więźniów, zeznał przed sądem Mikołajski. Aumeier przeważnie brał w nich udział. Widziałem też, jak raz przed powieszeniem więźnia zbił i skopał skazańca. Więzień Stefan Wolny pracował w komandzie kanalizacyjnym i często do pracy wychodził poza obóz. Szybko się przekonał, że kiedy tylko pojawiał się w pobliżu Aumeier, dozorujący więźniów esesmani stawali się dla nich bardziej stanowczy i okrutni, bili o wiele więcej i mocniej. Podobnie działo się w obozowych blokach. Gdy pojawiał się Aumeier, wszyscy blokowi demonstracyjnie więcej krzyczeli i bili więźniów. Piotr Jeleń, więzień K L Auschwitz od maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zeznał przed polskim sądem, że do izolacji pieca między blokami pierwszym i drugim w obozie macierzystym użyto prochów ze zwłok dwustu osiemdziesięciu Polaków z transportu lubelskiego, zamordowanych we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na dziedzińcu bloku śmierci i spalonych w krematorium pierwszym. Rozkaz wykorzystania ludzkich prochów wydał osobiście kierownik obozu Hans Aumeier. Jeleń wraz z innymi więźniami przewoził te prochy z krematorium. Zapamiętał, że były jeszcze ciepłe.
Aumeier często zarządzał i chętnie przeprowadzał selekcję więźniów. Więzień Jeleni zapamiętał, że na terenie obozowej łaźni między blokami pierwszym i drugim te selekcje odbywały się bardzo często. Przez rok, od połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, zawsze nimi kierował Hans Aumeier, kierownik obozu. W czasie tych selekcji przeprowadzono, nie przeprowadzono żadnych badań lekarskich. Nierzadko kierowano na śmierć ludzi zupełnie zdrowych. Wyselekcjonowanych wywożono potem samochodami do komór gazowych Birkenau. Zawsze po selekcji Aumeier stał jeszcze przy bramie i czekał, aż zakończy się załadunek wskazanych na śmierć do samochodów. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przywieziono z budowy potężnej fabryki chemicznej Buna ośmiuset trzydziestu więźniów. Po trzech miesiącach pracy przy budowie byli straszliwie wygłodzeni i wyniszczeni, ale wśród nich było jeszcze wielu zdrowych. Lager Kapo Kral i więźniowie funkcyjni chcieli z tej grupy wybrać zdrowych. Aumeier się na to nie zgodził. Kazał wszystkich wywieźć do komór gazowych. Po prze-, przy prze-, przeprowadzaniu, powtórzymy, <clears throat> przy selekcjach Aumeier był bezwzględny, zeznawał przed polskim sądem w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku Piotr Jeleń. Najdrobniejsze schorzenie wystarczyło, by więzień szedł do gazu. Aumeier chodził po obozie stale z pistoletem w ręku, bił więźniów bez najmniejszego powodu. Wiele razy sam zostałem przez niego pobity. Fakt, że byłem wyższy od niego, doprowadzał go do wściekłości. Żeby dostać do mojej twarzy, podskakiwał i kopał. Do dziś mam na prawej goleni ślady flegmony powstałej na skutek skopania mnie przez Aumeiera. W Auschwitz Aumeier dał się poznać jako nienawidzący Polaków pijaczyna i okrutnik. Często powtarzał, że więzień w niemieckim obozie koncentracyjnym nie może żyć dłużej niż dwa miesiące. Jego bliska współpraca z Maksymilianem Grabnerem, szefem obozowego Gestapo, i raportführerem Gerardem Palitzschem przynosiła straszliwe skutki. Jeden z pierwszych więźniów Auschwitz, Roman Taul, zeznawał po wojnie przed sądem, jak przywieziono do obozu w trzech samochodach z Krakowa transport stu dwudziestu kobiet i mężczyzn. Po sprowadzeniu ich do krematorium Grabner zapytał Aumeiera, co z nimi zrobić. Kierownik obozu wzruszył obojętnie ramionami. No co, zastrzelić. Wskazany esesman rozstrzelał wszystkich na oczach Grabnera i Aumeiera.
Widziałem to osobiście, zeznawał Taul, jak Aumeier, będąc obecny przy egzekucji więźniów wykonywanej przez raportführera Palicza, osobiście rozstrzeliwał więźniów z własnego pistoletu. Poza tym kilkakrotnie podsłuchałem, jak Aumeier telefonicznie zwraca się do Grabnera i do lekarza obozowego z zawiadomieniem, że znowu zbierała się większa liczba tak zwanych muzułmanów, to znaczy ludzi z powodu choroby i wyczerpania niezdolnych do pracy. Zawsze po takich rozmowach podejmowali decyzję o zagazowaniu pewnej liczby osób niezdolnych do pracy. Inny świadek, Kazimierz Wilanowski, podkreślał, że Aumeier jako Lagerführer odznaczał się wyjątkowym okrucieństwem i sadyzmem w stosunku do więźniów. Napotkanego na terenie obozu więźnia z reguły nie ominął bez uprzedniego pobicia i skopania. Podczas egzekucji przeważnie był pijany i w tym stanie znęcał się nad skazańcami. Tych, którzy mieli pecha i nie zostali od razu zabici, a jedynie postrzeleni, dopadał Aumeier i bawił się strzelając w upatrzone części ciała. Często przychodził do obozowego aresztu w podziemiach bloku jedenastego, zwanego blokiem śmierci, i wybierał jednego lub kilku osadzonych tam więźniów, a następnie kazał ich zastrzelić pod ścianą straceń. Tak zginął między innymi młody Polak osadzony na tydzień w areszcie za to, że w jego kieszeniach znaleziono kilka ziemniaków. Aumeier upajał się władzą. Przewodził w okrucieństwie i rozkradaniu majątku ofiar, którego oficjalnym właścicielem czuło się państwo niemieckie. Czynił to z nieskrywaną chciwością, niemal ostentacyjnie, a możliwości miał nieograniczone. Rozzuchwalał go dodatkowo fakt, że jego pozycja w obozie nieustannie rosła. Cieszył się także coraz większym respektem wśród załogi S S ze względu na stosowanie brutalnych tortur i wykonywanie egzekucji w bloku jedenastym. Czuł się pewnie do tego stopnia, że nie unikał konfrontacji nawet z komendantem obozu. Coraz częściej dochodziło między nimi do nieporozumień. Hess kilkakrotnie wysyłał już do przełożonych raporty, w których domagał się przeniesienia swego zastępcy do innego obozu, ale za każdym razem nieskutecznie. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku trafił jednak w czuły punkt. Zarzucił Aumeierowi korupcję i złodziejstwo i siedemnastego sierpnia usunął go ze stanowiska. Pozornie Aumeier awansował. Został komendantem obozu Vaivara w Estonii. Ale co to był za awans, co to był za obóz? Obóz trzeba było praktycznie wybudować od podstaw, mając do dyspozycji jedynie siedem tysięcy żydowskich więźniów. W rzeczywistości była to degradacja żyjącego dotychczas w luksusach pana życia i śmierci z Auschwitz.
W dodatku w K L Wajwara nie chodziło o masowe mordowanie więźniów, a o ich pracę w pobliskim lesie, w kamieniołomie lub przy wydobyciu łupków bitumicznych. Mimo to Aumeier znalazł sposób, by chociaż w części zaspokoić zbrodnicze żądze. Dokonywał selekcji więźniów zbyt starych lub zbyt schorowanych, by pracować. Do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy obóz funkcjonował, w pobliskich lasach rozstrzelano ponad tysiąc mężczyzn, kobiet i dzieci. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Aumeier został mianowany komendantem Kauferingu, systemu jedenastu podobozów Dachau. Waru-, warunki bytowe w Kaufering były przerażające. Więźniowie musieli sami wybudować baraki zupełnie nieprzystosowane do warunków atmosferycznych. Resztki żywności przeznaczone dla więźniów zabierali strażnicy S S, więc w obozie zdarzały się nawet przypadki kanibalizmu. Aumeier znęcał się nad więźniami i zabijał ich. W czasie krótkiego istnienia obozu Kaufering od czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku połowa z trzydziestu tysięcy więźniów zmarła z głodu lub chorób podczas egzekucji lub podczas marszów śmierci. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Hans Aumeier objął komendanturę policyjnego obozu jenieckiego Grini w okupowanej Norwegii. I o dziwo tam traktował więźniów zupełnie inaczej. Był pobłażliwy, współpracował z norweskim Czerwonym Krzyżem. siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, na dzień przed kapitulacją trzeciej Rzeszy, uwolnił więźniów i zamknął obóz. W miesiąc później został schwytany przez Brytyjczyków w mundurze S S. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przesłuchali go oficerowie ameryka-, amerykańskiego wywiadu. Nie wypierał się szarży ani funkcji, jakie pełnił. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku wraz z kilkudziesięcioma innymi niemieckimi zbrodniarzami został wydany Polsce. Na proces wraz z innymi oczekiwał w więzieniu przy Montelupich w Krakowie. Tylko on skarżył się władzom więzienia na warunki pobytu. Pisał skargi, domagając się większych porcji żywności, spacerów na świeżym powietrzu i lepszego ogrzewania celi. W Polsce przed Najwyższym Trybunałem Narodowym odbyły się dwa procesy esesmańskiej załogi K L Auschwitz. W pierwszym, toczącym się w Warszawie, skazano na śmierć pierwszego komendanta obozu Rudolfa Hessa. Hessa powieszono szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku na terenie byłego K L Auschwitz w pobliżu budynku komendantury. Szubienica stoi tam do dziś.
W drugim procesie oświęcimskim przed Najwyższym Trybunałem Narodowym odbywającym się w Krakowie w gmachu Muzeum Narodowego od dwudziestego czwartego listopada do szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku sądzono czterdziestu członków załogi, między innymi drugiego komendanta Artura Liebehenschela, szefa Wydziału Politycznego Maksymiliana Grabnera, szefa obozu macierzystego Hansa Aumeiera, główną nadzorczynię S S Marię Mandel oraz kierownika krematoriów Ericha Musfelda. Wszyscy oskarżeni starali się uniknąć odpowiedzialności. Bronili się, twierdząc, że wykonywali tylko rozkazy, bo nie mieli innego wyboru. Tłumaczyli, że prawo nie żąda od nikogo, by udaremnił zbrodnię, narażając własne życie. Że nigdy nie przyszła im do głowy myśl, by odmówić wykonania rozkazu, albo że nie zgłaszali wątpliwości, by nie zgotować sobie wyroku śmierci. Nie było to prawdą. Odmowa wykonania zbrodniczych rozkazów nie była przez Himmlera oceniana jako niewierność w sensie ideologii S S, a tym samym jako przestępstwo zasługujące na karę śmierci. Taką odmowę wykonania rozkazu uznawano raczej za przejaw słabości charakteru. Czytamy w ekspertyzie przygotowanej dla frankfurckiego sądu przez doktora Hansa Günthera Serafima. Takich ekspertyz było więcej. Odpowiedzialności starał się także uniknąć Hans Aumeier. On tylko wykonywał rozkazy, których wykonania nie mógł odmówić z obawy o własne życie. Podczas procesu twierdził, że nic nie wiedział o komorach gazowych i że ani on, ani żaden z jego podwładnych nigdy nikogo nie zabili. Twierdził, że dowody przeciwko niemu opierają się wyłącznie na zeznaniach świadków, którzy prześladowali go swoją nienawiścią, że wielokrotnie domagał się od swoich przełożonych wysłania na front, ale jego prośby nie zostały spełnione. W krakowskim procesie zapadły dwadzieścia cztery wyroki śmierci, sześć kar dożywotniego więzienia, dziesięć niższych kar. Jedną osobę uniewinniono. Hans Aumeier został skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano w więzieniu przy Montelupich dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. W oczekiwaniu na kolejny odcinek subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, opowiadajcie znajomym, że jest takie miejsce w sieci, gdzie można usłyszeć prawdziwe ludzkie historie. Pamiętajcie, że możecie nas wesprzeć poprzez serwis Patronite lub przez kliknięcie przycisku wesprzyj na YouTubie. Do usłyszenia.